Czy środowisko Prawa i Sprawiedliwości, które gdzieś kooperowało z Karolem Nawrockim i współprowadziło razem z nim kampanię prezydencką, no jasno opowiadało się po tej stronie amerykańskiej. Tak jak powiedziałam, cały CPAC był tego bardzo jaskrawym przykładem, że Amerykanie mają tutaj swoje wpływy. Więc teraz to, co się odbywa, no to z jednej strony właśnie jest wojna dwóch zagranicznych wpływów, lobby takiego europejskiego i lobby amerykańskiego, mówię o lobby politycznym, ale z drugiej strony, szanowni państwo, to ta cała nagonka na to, że wybory zostały sfałszowane, że mamy jakieś nieprawidłowości w komisjach, że należałoby ponownie przeliczyć głosy, tak jak powiedziałam, po pierwsze buduje ogromny, czy powoduje ogromny spadek zaufania do instytucji publicznych, powoduje ogromny spadek zaufania do ludzi, którzy te wybory jakby koordynowali, którzy liczyli te głosy, co też jest w sumie taką ciekawostką, teraz mi przychodzi do głowy taki wątek, że przecież te nieprawidłowości w komisjach wyborczych z reguły były wskazywane tam, gdzie głównymi reprezentantami czy liczącymi głosy były osoby wydelegowane przez sztaby wyborcze, na przykład Magdaleny Biejat, Rafała Trzaskowskiego, no generalnie tej lewicowo-liberalnej strony i tam pojawiły się nagle jakieś nieprawidłowości, więc zastanawiam się, jak im się to wszystko tam żeni, jak to się im wszystko łączy, no ale już pomińmy to, bo to jest jakaś grubsza teoria na temat sfałszowania wyborów. Ja uważam, że wybory w Polsce zostały przeprowadzone w sposób rzetelny. Mamy wyłonionego zwycięzcę wyborów prezydenckich, który powinien zostać zaprzysiężony 6 sierpnia i nie widzę powodów, żeby to zaprzysiężenie zostało w jakikolwiek sposób odsunięte.